Cześć! Tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj będę wylewać kolejnego ring poura na tym trzydzieści na czterdzieści centymetrów podobraziu. Mój poprzedni obraz wysechł prześlicznie. Jeszcze trochę schnie. Mam nadzieję, że widać to złoto, które się tutaj przecudownie świeci. I to było na fioletowym tle. Teraz spróbuję zrobić to samo na tle różowym. Do mojego kubka będę dolewać do mniej więcej tego poziomu. Tutaj. On ma takie, taki rowek, to jest mniej więcej dwieście mililitrów. Brudny jest tylko na zewnątrz. Do tego mam fioletowy mineralny ze zdrapkami z poprzedniego wylewania, więc nie jest już to taki czysty fiolet, ale podobny. Do tego mam magentę, czerwony karminowy z dodatkiem żółtego, żółty brylantowy i moją mieszankę złota. Wszystkie moje farby są wymieszane z klejem P V A siedemdziesiąt trzydzieści, tak mniej więcej jeden do jednego. Do tego dolałam trochę Renesans Pouring Medium i wodę, żeby miały podobną konsystencję. No dobra, no to zabieram się za wylewanie mojego kubka. Tym razem zaczynam od magenty, no bo to jest ten kolor. Nie, zaczynam znowu od złota. Magenta będzie ostatnim kolorem. To odstawiam mój kubek. A teraz dodam tutaj troszkę wody. Niedużo, bo mam niedużo farby. Dobrze wymieszam. Boki malowałam farbą, ale farbą nierozcieńczoną, tylko farbą taką stuprocentową, prosto z kubełka, żeby miała porządny kolor. Ach, nie dodałam tutaj resztki złota, bo to zostawiałam przecież, nie? Zobaczymy, czy jakieś komórki złote z tego wyjdą, czy jednak nie. Czyli na samym spodzie mam złoto i na samej górze mam złoto. No to hop.
Połowa. Lejemy. Ach. No nic. Cała masa złota mi oczywiście została w kubku. Opalę, żeby się pozbyć tych bąbelków powietrza. Co to je tutaj widzę? Okay. No dobrze. To lecimy z tym koksem. Niby ten fioletowy był na zewnątrz, ten różowy był na zewnątrz, a ja jej jakoś nie widzę, tej magenty tutaj. Chciałabym, żeby tak jak na tym poprzednim obrazku został mi kawałek z tak zwanego negative space. Złoto w dużej ilości. Zabiorę tę farbę. To robiłam troszkę cienkiej, jak widać.
No dobrze. Wracamy do naszego programu wylewania. Dobrze. I od razu cofniemy to. To mi się nie podoba, więc spróbuję się teraz tego pozbyć. Okej. Wracam. No i teraz pytanie. Czy zostawiam tą część, czy zostawiam tą część? Spróbuję to troszeczkę rozciągnąć w jedną i w drugą stronę i zobaczymy, które jest ładniejsze. O, tu i wracamy. Okej. Ja może obydwie strony zostawić otwarte? Ciekawe takie. Tu trochę, tu trochę.
Hmm, hmm, hmm. Co by tu zrobić? Ja bym dała jeszcze troszkę tu, żeby troszkę tego się pozbyć. Ja widzę, gdzie jest farba. Okej, i szybko wrócić. Nie wiadomo, ile z tego nie ściekło. Jeszcze troszeczkę jednak. W tym kierunku. O, tu, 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 tu. O to. I hop. I wrócić. Okej. Tak. To zostawię, to zostawię. Słuchajcie, i tak to wygląda. Ja to jeszcze raz opalę, bo tu jakieś bąble powietrza widzę pod światło. Ale tak naprawdę to tyle. Zobaczymy, jak to wszystko wyschnie.
Z tym wyschnięciem to niby wszystko spoko, tylko w jednym miejscu zrobił mi się naciek z fioletowego i wyraźnie widać fioletową plamę. A niestety nie mam już więcej magenty, żeby to spróbować zamalować. Ale tak w ogóle, no to słuchajcie, super. To jest dokładnie to, o co mi chodziło. Dwa obszary przestrzeni negatywnej, pięknie świecący się obraz, no bo wiecie, złoto. I oprócz tego bardzo wyraźne linie w ring pourze. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, daj kciuka w górę i subskrybuj, żeby nie uciekł Ci kolejny. Staram się wylewać co najmniej raz w tygodniu. Nawet mi chyba te dziwne zakrętasy nie przeszkadzają. Tego było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.